Okej, siemka, witajcie w kolejnym odcinku na grucha X D. Skończyliśmy węglem, węglem zaczynamy. Jestem w jakimś, nie wiem, wygląda to na jakiś, jakiś wodospad. Tutaj jest jakaś jama wielka, właśnie chcę się tam przekopać i zobaczyć, ale mam mało serduszek i jak znam życie, zaraz ginę, spadnę skądś albo coś wyskoczy i mnie zeżre. No. W drugim odcinku już straciłem dom, mnie zabili. W trzecim mi się udało przeżyć, więc ciekawe za ile teraz ginę. Obstawiajcie, piszcie w komentarzach, czy przeżyję do końca. <laughs> Nie no, jak obejrzycie do końca, to będziecie wiedzieć, czy przeżyłem. Więc oglądajcie do końca. Czy uda mi się to. Tam jest jakaś dziura. No, jak chcę tam wleź. Ja się zaraz gubię, nie będę miał, miał z tego wyleź. Dobra, dawać szybko, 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 bo nie ma czasu, no. Czas to pieniądz, pieniądz to czas, dawać, czas, czas. Tak, kopiemy, kopiemy. Nie, nie chcę, żeby się tu wylewało. Chcę to wyżej, wyżej, wyżej jeszcze. Zobaczcie, co tam jest. Może będą diamenty. Albo żelazo chociaż, no i no, no. No tu też jest woda, serio. Co to jest? Odblokowano recepturę. Coś znowu mam, jakieś kamienie. No tu też jest woda, serio. No ja nie chcę tyle wody. Ja naprawdę zaraz ginę albo się zgubię. No tu też jest woda. Nie, no to bez jaj, to jest jakaś rzeka tam płynie. Ale tu jest dziura, zobaczcie to. No tu wpłynął, to bym wypadł. No pewnie, że to jest... Ja wyp- zginę. No, zginę, ja już ginę. No. Nie, co to jest? Jakiś podziemny ten. Czy to jest jeszcze wyżej? Wyżej, dużo wyżej. O nie, wpłynąłem tu. Nie, nie, jak się do góry pływa. O, uf, dobra, nie, nie, nie chcę, nie chcę ginąć. Nie chcę ginąć, nie gin, nie gin. Czekajcie, jeden blok i sobie za dużo zrobiłem, tak? Tak. Dobra, no to co ja mam tu robić teraz? Odkryłem jakiś, jakiś niesamowity ten, podwodny świat. Taki będzie tytuł odcinka, podwodny świat, odkryłem podwodny świat. Jakby się ktoś topił tam. O, węgiel znowu. Słyszycie coś? Coś pływa. No, mi się tak wydaje, może jakiś potwór. Są jakieś pływające potwory? Jak ja znam życie, to pewnie są i zaraz mnie zabiją. Co jest to za kolorowe? Jakieś kolorowe coś znalazłem. O! Nie!
Ja pikole, woda wszędzie. Nie chcę tyle wody. Tu już jest, zobaczcie, tu nie ma tego podłoża. O, to mi uciekło. Nie wiem, czy ja to mogę złapać w ogóle? Złapałem to? Rudę miedzi. A, ruda miedzi to jest. Dobra, obkopiemy to dookoła. O Jezus. No i się skończyło. Badziewie. Muszę sobie oznaczyć, gdzie iść. Muszę to sobie jakoś, o, zrobić taki mostek, żebym nie walnął. Tu jest wyjście. Nie wiem, po co tak tyle tego. No, tu się nie da kopać. Za cienkie. Dobra, idę do bazy mojej. Może już jest dzień, może już jest dzień. Słoneczko świeci i mogę wyjść. Właśnie nakopałem trochę, nie? Gdzie tu idę? A, idę po... po kilofy. Ale węgla to mam od groma. To mi jest na razie potrzebne. Kilofy są najważniejsze w tym momencie. Pochodnie. Trzy, cztery kilofy wystarczą. Co to jest? To? Pieca? Pochodni więcej już nie. No, patyków znowu nie ma. Patyków mało. Dobra, kilofy i lecimy. Dzisiejszy odcinek to chyba kopanie będzie. A. I drzewa mi już urosły. Jedno urosło, a to? Tam to jeszcze nie ma, nie ma tamtego. To, to już mogę sieknąć to drzewo. O, to szybciej, tamto wolniej. O Jezu, nie tym. Teraz można tym. Szybciej się tym to, to robi, a tamtym, tym, tym. No tak. Czyli jednak siekiera to jest do siekiera, a... No. Takie głupie. Sezonki by się przydały. Nie ma sezonek. Zawsze wypadają, czy jak to wypada, jak to chce? No to nie jest tak jak w Fortnite, że jak zniszczysz dookoła budynek, to spada. Dobra, pójdziemy się przejść szybko, żeby się nie zgubić.
Może z niedźwiadami? Nie, nie, nie walczymy. Zostawimy ich w tym odcinku, bez niedźwiedzi będzie. Wystarczy, że tajemne miasto znalazłem. O, kwiatki, o, krowa, mięso. A, jest cudownie, jest pięknie, mamy żarcie. I konie, no, no niesamowite, no. O, żyć nie umierać, nie wiem, co, co z tymi kwiatkami można zrobić, ale sobie zbiorę parę. Mleczyk. Nie wiem, po co takie można zrobić. Dobra, dawać. Ośmiornica daje atrament. To też ją ciachniemy. Ona bo jest chyba nie jakaś groźna. No dała mi coś? No daje, daje. Wątrobę. Dobra, dawać te, szybko. No, którą? Dobra, tą pierwszą. Dobra, jest pierwsza. Szybko poszło. Że będę się męczył. Dobra, jeszcze jedna. Zbroję sobie zrobię. Owce. A. Ty, żeby się nie zgubić, żeby się nie zgubić. Kur, kurczoki. Kurczaki, ziemniaki, ziemniaki. Dawać kurom, daj jajko. Jajko, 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 jajko. O, jak się zbiera jajko? Jak się zbiera jajko? Nie wiem. Jestem. Jajko zebrać. Jestem pełny? O. Blok naciekł. Gdzie jest to jajko? Cicho tam. Nie mogę wziąć jajka. No jestem debilem, nie mogę wziąć jajka. I czasty naciek? O Jezu, dior. To tu w ziemię wywalę. O, mam jajko. Nie wiedziałem, że tyle rzeczy zebrałem. Tam są jakieś fajne różowe drzewa. Dobra, jeszcze ciebie ciachnie. O, jednym strzałem, widzieliście to? Te kwiatki sobie pozbieram, nie wiem po co, ale... O, tu inny kwiatek. Zasadzę. Dobra, konina. Nie, gdzie są moje krowy? Ty, gdzie jest mój dom? No, zgubiłem się? Nie, niemożliwe. Dobra. Konie się nie powinno ciachać, ale jednego.
Daje jakieś... Nie daje mięsa. Po co ja go zabijałem? Tu jest krowa. Nie, to jest kuń. Jakoś się robiło to lasso na konie, tak? Dobra, a gdzie te krowy mi uciekły? Dobra, wiecie co, ja idę tam z powrotem, bo to chyba... Tam była moja chata. Tam mleczyki sobie pozbieram, nie wiem po co, ale okej. Tu jest jakiś wodospad i mi się wydaje, że to jest ta woda od mojego... Nie, przecież to w tamtą stronę, to aż by tak się daleko ciągnęło. Ciągło, ciągnęło, ciągło. Dobra, tu są krowy. Dawać tą krowę i do domu. No, przykro mi, no. Ja muszę tu też coś jeść. Takie życie. Dobra, koniec. Piasek. Z piasku można szyby robić, tak? Tylko ja muszę coś wywalić. A, tu nie mam nic do wywalenia. Kwiatki sobie zostawię. Andrezat. Fioryt. Piasek się przyda chyba. Nie wiem do czego, ale się może przydać. Ciekawości zabiorę sobie ten piach. Chyba szyby można porobić. Tak, kilofem dawać. Szybko, szybko. Dobra, ja biorę i uciekam. Zaraz noc przyjdzie, przyjdą te potwory. O, co zrobiłem. Ta, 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 hejho, hejho. Tak, ciach, ciach, ciach. Jest moja chata, nie zgubiłem się. Musiał się niedługo wynieść z tego, tylko tam co tam za blok w przestrzeni powietrznej lata. Dobra, idę sobie. To drzewo mogłoby urosnąć, no ile można czekać. Dobra, mam moją chatę. Jest, chata jest. Hmm, co tu mamy? Węgiel, kwiatki. Ale te kwiatki to z ciekawości sobie zabiorę i zobaczymy, co tu mamy za nowe rzeczy. Skórzane rzeczy mogę sobie zrobić. Kusza. O, kuszę bym chciał. To jest zaczep na linkę. O, sztabka. Co ja nowego mogę zrobić? O, białej wełny nie mam jeszcze. Łódkę mogę zrobić. O, mogę sobie tam popływać. Czerwony barwnik, czarny barwnik, żółty barwnik. A, to z kwiatków. Hmm. Może być. Ja sobie przechowam te kwiatuszki. No, to zgniłe mięso też. Skórę też. Rudę też. Kość też. Surowego kurczaka zaraz wykorzystamy. Piasek też na razie. Dwa jaja też. To jest surowa wołowina. To też na razie sobie schowamy. Wow, mam dwie te. Nie wiem, do czego to może być.
Hmm, to też na razie. Te drzwi to są w ogóle jakaś masakra. Kurczaka trzeba sobie zrobić jakoś tam tak i tak. To będę miał kurczaka. Kurczaki. No, będę miał. Ja mam kurczaka pieczonego. Dobra, koniec już. Ile, ile, ile. Jem kurczaka. Widzimy się w kolejnym odcinku. No nie mogę.